Cześć, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo. Słuchajcie, ostatni odcinek, w którym pokazywałem wam zakazane kody, zdobył niesamowitą, no, niesamowicie wielką ilość wyświetleń i słuchajcie, teraz ja przyjrzałem się bardziej tym zakazanym kodom, poszukałem trochę takich szalonych, trochę mniej szalonych, trochę bardziej użytecznych, tych trochę mniej użytecznych i mam kilka takich, które chciałbym wam przedstawić. Na samym końcu tego odcinka jeszcze pokażę wam, jak wgrać tą modyfikację, żebyście mieli wszystkie te kody dostępne, bo wiem, że w poprzednim odcinku tego nie zrobiłem i wiele was miało z tym problem. A dzisiaj zajmiemy się kodami, które zajmują się ciążą w The Sims cztery. Takich kodów przed wyjściem tego patcha usuwającego te kody było więcej, teraz związanych ich z ciążą jest zdecydowanie mniej, to dlatego właśnie musicie pobrać tą modyfikację, o której cały czas mówię, żeby mieć te zakazane kody. I słuchajcie, pokażę wam dzisiaj, ponieważ okazało się, że jeszcze niedawno w Simsach mogliśmy normalnie, bez modów robić rzeczy, które teraz musimy robić z modami, więc pokażę wam, być może wam będzie łatwiej wpisywać kody niż używać modów, dlatego zachęcam, słuchajcie, do oglądania i zapraszam. I teraz wam napiszę kody w opisie i też będziecie mieli powiększane, bo jakoś byłem takim debilem, że uznałem, że nikt nie będzie chciał tego próbować i nikt nie obejrzy tam tego filmu, słuchajcie. I nie przybliżyłem wam i nie pokazałem tych kodów i wszyscy pisali komentarze typu gówno widać. <laughs> Także teraz już to zrobię lepiej, słuchajcie. Trzymajcie kciuki. Przedstawię wam jeszcze moich simów, bo będziecie zdziwieni właśnie kim jest ta simka. Nie wiem, czy poznajecie może z twarzy, natomiast osoby, które oglądały Swap Challenge powinny. Jest to
Hello, darkness, my old friend.
I jeszcze na początku przedstawię wam moich simów, bo być może kojarzycie tą panią, która tutaj się pojawia. Jest to Cecylia ze Swap Challenge, tylko przerobiona w modach Maxi Smudge. Zobaczcie, jak pięknie wygląda dziewczyna. Mi się strasznie podoba. Dobra, ale wchodzimy sobie do gry i słuchajcie, zaczynamy od kodów. Najważniejszym i podstawowym kodem, który zawsze, ale zawsze musicie wpisać przed wpisywaniem wszystkich innych, to, to oczywiście Testingcheats true, czyli kod bazowy, który wszystkie kody nam odpala, włącza, umożliwia nam ich wpisywanie. Enter klikamy, jest napisane, że cheaty są włączone. Na samym początku, bo wiecie, mody dają nam taką opcję, że możemy sobie po prostu tutaj zmienić relacje simów, tak? Zapraszam was do odcinka mojego o modach, który, z których korzystam zawsze, które są dla mnie niezbędne. Będzie link w opisie, także możemy sobie tak zrobić, żeby sobie tą relację po prostu tutaj, jak widzicie, po prostu zrobić, wpisać sobie jakieś tutaj wartości. No niestety, jak nie mamy modów, tylko mamy kody, to musimy to zrobić inaczej. I jest taki kod, który umożliwia nam właśnie zrobienie tego. Już wam pokazuję. Tak wygląda ten kod. Brzmi on tak. Modify relationship, mamy imię pierwszej osoby. W tym moim przypadku jest to Maria Zaciążona, imię drugiej osoby, czyli Brandon Zaciążacz.
Czyli mamy imię pierwszej osoby, drugiej osoby, następnie mamy sto, jak widzicie, L T R Romance Main, czyli sto jest to ilością, jaką jakby procentowo, jak chcemy, żeby pasek romantyczności, tutaj, tudzież miłości pomiędzy naszymi simami został wypełniony. Spójrzcie teraz tutaj na prawo, mój pasek nie jest wypełniony w ogóle i uwaga, klikam Enter, udało się zapełnić. Także super, cudownie, pierwszy kod mamy z głowy, który jest do tego potrzebny. Jak mówiłem, nie da się niestety zrobić tego, aby nasi simowie, żeby nasza simka poprzez kod zaszła w ciążę. Możemy to zrobić tak, że po prostu wykonamy jakieś, jakąś jedną interakcję typu pierwszy pocałunek czy coś i wtedy ona pójdzie właśnie tutaj do łóżeczka szybko z nim, tylko raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. No raz, dwa, róbcie bachora, nie mam na co czekać tutaj, co wy się ociągacie ludzie. O, jest, o, pojawiło się i postaraj się o dziecko. I sio. Jednak nie, jednak sprawdziłem kod i da się zrobić to, aby nasza simka była w ciąży poprzez kod. Musimy wpisać sobie najpierw taki kod sims kropka get sim I D by name i wpisujemy imię i nazwisko. W tym przypadku mamy tutaj Liberty Lee i pojawia nam się bardzo długaśny kod, który musimy sobie przepisać, bo niestety nie da się go skopiować, więc dajcie mi chwilę. Teraz spójrzcie, wejdziemy sobie w M C Command Center, mamy tutaj pregnancy, nie jest w ciąży. Wpisujemy sobie ten kod, który mamy tutaj, czyli q a kropka pregnancy kropka is slash pregnant. Następnie kopiujemy ten kod, który mieliśmy tutaj, jak go już przepisaliśmy. I cyk. Tutaj pojawiają się jakieś dziwne rzeczy, to nie jest ważne, natomiast wchodzimy sobie w M C Command Center, pregnancy ciąża i patrzcie, partner brak nosi w brzuchu zero chłopców i jedną dziewczynkę, czyli udało się to zrobić. Niestety nie możemy tego zrobić z jakimś dokładnym partnerem, ale wtedy możemy to po prostu zrobić poprzez Barabara. Jak chcecie taką szybką ciążę, to proszę bardzo, da się. Świetnie, mi się to na maksa podoba. Wracamy do naszej rodzinki, zróbmy test ciążowy, zobaczymy, czy nasza Maryśka jest w ciąży. Maryśka, tudzież Cecylia, jak chcecie, jest w ciąży, mówi swojemu facetowi, że jest cudownie. No dobrze, jak mamy drugi trymestr, to uwaga, uwaga, wejdźmy sobie tutaj w napisane. Ma w, chłop, ma w brzuchu jedną dziewczynkę, partner Brandon i tak dalej, i tak dalej, jak widzicie. Natomiast jeżeli chcielibyście na przykład zmienić ilość dzieci w waszym brzuchu, żeby to byli pięcioraczki, czteroraczki, trojaczki i tak dalej, również możecie to zrobić za pomocą kodu, który brzmi tak, a jednak nie. Na początku musicie wpisać po raz kolejny kod, o którym mówiłem wam wcześniej, już pokazywałem przed chwilą. I musimy wpisać Maria zaciążona, żeby znaleźć jej I D i znowu przepisać, także dajcie mi chwilkę. I jak już macie przepisany kod waszego sima, taki jakby numer PESEL można powiedzieć, że to jest, to wpisujecie sobie pregnancy kropka force, podłoga offspring, podłoga count, numer waszego sima i ilość dzieci, które chcielibyście, aby wasza simka miała w brzuchu. Ja na przykład chcę, żeby ona miała pięcioraczki, zobaczcie, hop.
I zobaczmy, co się w jej brzuchu kryje. Uwaga, dwóch chłopców i trzy dziewczynki, także możemy mieć więcej dzieci tylko dzięki kodom. Także nie wiem, czy się tego spodziewaliście. Także pięcioraczki dla nas są cudownie, pięknie i, i e, nie wiem, jak sobie poradzicie z pięcioraczkami, ale życzę powodzenia, jeżeli komuś z was będzie się chciało w to grać. Mam dla was cztery, ale jakże bardzo ważne i bardzo przydatne kody. Słuchajcie, na przykład jeżeli chcecie, aby wasza simka, bo ma ona teraz, jest ona w pierwszym trymestrze ciąży, drugi trymestr dopiero będzie miała za dwadzieścia cztery godziny. Jeżeli chcecie, żeby była ona w drugim trymestrze ciąży, jest na to kod, żeby przyspieszyć całą ciążę, żebyście nie musieli tego robić modami. Macie kod, który nazywa się właśnie tak, brzmi tak: sims kropka add podłoga buff spacja buff podłoga pregnancy podłoga trimester dwa. Proszę bardzo, wkliknijmy go, widzicie, brzuch się powiększył. Możemy zrobić tak samo i wywołać u niej trymestr trzeci. Natomiast jeżeli chcecie wywołać u niej poród, musicie napisać in labor. I proszę bardzo, zaczynamy nasz poród. Zobaczymy, czy urodzą nam się nasze pięcioraczki. Niestety mam jakiś błąd i moja simka nie może, nie potrafi do szpitala pójść i już od kilku simek, które rodzą, mam taki błąd. Nie wiem dlaczego, być może to jakiś mod wywołuje, ale zobaczymy, czy nasze bachorki się nam urodzą. trzy, dwa, jeden, oddychaj. Mamy synka Mariana, Ignacego, Antoniego i córeczkę Magdalenę i synka Jerzego. Jeżeli mamy tu osoby z takimi imionami, to pozdrawiam bardzo mocno. Słuchajcie, nasze pięcioraczki pięknie się urodziły, ojciec aż się obudził z wrażenia. Napiszcie mi w ogóle, ile wasza simka w sensie miała najwięcej dzieci, nie podczas jednej ciąży, tylko ogólnie. Czy raczej lubicie rodziny wielodzietne, czy raczej na dzieciach oszczędzacie i was denerwują. Ja jestem ciekawy, także napiszcie mi to. Oczywiście wszystkie dzieci płaczą, zaraz się nimi zajmiemy i teraz za sekundę przechodzimy do instalacji modyfikacji, która umożliwi wam korzystanie z tych wszystkich kodów, także napiszcie mi, słuchajcie, ile wasza simka właśnie tych dzieci ma i napiszcie, z którego kodu będziecie najczęściej korzystać i czy w ogóle z jakiegokolwiek kodu tutaj będziecie korzystać, czy wam się coś przydało, czy być może jednak zostaniecie przy modyfikacjach, ale wydaje mi się, że wiele osób jednak, dla wielu osób jednak łatwiej jest wpisać po prostu kod i pobrać tę modyfikację, bo zaraz wam pokażę, naprawdę pobranie jej jest banalnie proste, także przenosimy się tam. Wchodzimy sobie na stronę, którą podałem wam w opisie, będzie ona na samej górze, wchodzimy sobie na patrona Twisted Mexiego, czyli właśnie chyba Mexiego, chyba to jest facet, tak mi się wydaje, nieważne. W każdym razie wchodzimy sobie do niego i klikamy sobie tutaj Timex All Cheats, tu jest wszystko darmowe, to nam się zaraz pobierze, jak widzicie, tu już się pobrało. I następnie wchodzimy do folderu tadam, tadam, den komputer, dokumenty Electronic Arts, The Sims cztery Mods i po prostu przekopiowujemy to, tutaj nie ma żadnej filozofii innej.
Już nam się wyświetla to, wkładamy i tyle, ja już to mam, więc nie będę podmieniał. Także to jest cała filozofia, słuchajcie. I ja bardzo, bardzo dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film wam się spodobał i że wam pomógł w czymś i że był on eduku- edukujący, edukował jakoś. Także mam nadzieję, że udało mi się to zrobić. Także napiszcie, odpowiedzcie na moje pytania i na koniec tego filmu napiszcie Bobas, jeżeli dotarliście do tego momentu, bo ostatnio robię takie coś, żeby zobaczyć, kto najdłużej ogląda, także te osoby będę pamiętał, które piszą właśnie moje tutaj rzeczy. Dobra, dziękuję wszystkim bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, do zobaczenia, bardzo miło było mi do was rozmawiać i cześć! Muszę zalecić lekkim off-topem na koniec jednak, bo jak wy to oglądacie, to jestem na zakupach prezentowym. Powiedzcie mi, co mogę kupić mojej kuzynki, partnerowi i partnerowi mojej cioci. Nie mam pomysłu w ogóle na prezenty dla facetów. Nie wiem, kluczyki, jakieś breloczek. Mam trzydzieści złotych, bo postanowiłem całej rodzinie kupić prezenty za trzydzieści złotych. Jestem trochę taki confused, wiecie o co chodzi. To nie jest łatwe zadanie kupić jednej osobie coś za trzydzieści złotych, co ma dosyć duży sens, więc e, jest północ i zastanawiam się, nie wiem, co o tym sądzić. Także jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, to napiszcie mi, to by było bardzo spoko z waszej strony. Pozdrawiam was skaczący Mikołaj tutaj na ekranie. Tak, no, to Besos, czy coś, papatki, nie wiem.